Szklarnia przykryta starą plandeką. I dlaczego jest to zrobione? Po to, żeby nie było tutaj za dużej temperatury, żeby ograniczyć te promienie, wiadomo. Te boczne tam otwory są otwarte w szklarni, czyli tak jak one były otwarte i powinny być, zawsze powinna być wentylacja, to muszą być otwarte. I teraz tak, dlaczego to przykryłem? Bo pomidor, który o, jest taki, przykładowo taki sflaczały trochę, tak? Bo on tam był przesuwany, oberwane zostały korzenie. Albo jeżeli pomidor nie został podlany, albo jeżeli pomidor z rana został przelany, to wtedy, żeby ratować te, te rośliny i nie wystawiać ich po prostu na takie maksymalne słońce, ja przykrywam właśnie taką ala plandeką, bo akurat to miałem, stara zużyta plandeka, ale jest przykryta i wtedy nie będzie tutaj takiego skwaru, tak? I wtedy te rośliny po prostu się uchronią i nie zostaną, że tak powiem, spalone przez upał. Więc to jest taka moja metoda. Pozdro.